EkoGas Konin, dzień dobry. Ford Fusion o pojemności 2 litrów, mocy 240 koni. Rok produkcji to 2017. 240 koni, bezpośredni wtrysk paliwa. Tuż po montażu instalacji gazowej w naszej firmie. Instalacja Stag 400 dpi. Wtryskiwacze pod obudową. Reduktor, elektrozawór gazowy. Przełącznik benzyna gaz. Wlew paliwa pod klapą. Oraz zbiornik o pojemności 50 litrów w miejscu po kole zapasowym. Po szczegółowe wyceny zapraszamy do EkoGas Konin na ulicy Przemysłowej 110.